Dzień dobry moi drodzy, witam się dzisiaj z wami w siódmym, ostatnim już daily vlogu z Ciudad de Mexico. Jesteśmy właśnie w parku, który nazywa się, zapomniałem, Viveros de Coyoacán. Coyoacán to jest również nazwa jednej z 16 dzielnic w Meksyku, dzielnica, w której się właśnie znajdujemy, a po polsku oznacza to dosłownie miejsce kojotów. Nie wiem, co to jest, ale wygląda bardzo niepokojąco, a teraz wygląda jak uśmiechnięta żaba. To też wygląda dosyć mocno creepy. Natomiast jeżeli chodzi o sam park, jest tu naprawdę cicho, naprawdę spokojnie, jest dosyć sporo ochrony. Dlatego też muszę uważać, pan ochroniarz powiedział, że z tym aparatem to lepiej, żebym go tutaj nie wyciągał, bo to jest nielegalne. Więc nie wiem, o co chodzi, bo z telefonem można, ale z aparatem już nie można <laughs> nic nagrywać. Ale biega sobie bardzo dużo osób, właśnie wszyscy w maseczkach, co ciekawe, uprawiają jakieś sporty, rozciąganko, nie rozciąganko. Jest no naprawdę dosyć spory, bo tak chodzimy już po nim dookoła niego z dobrą godzinę i nadal jeszcze nie znaleźliśmy przypadkiem jakiegoś wyjścia. Zobaczcie, jaka czarna wiewiórka. Mam nadzieję, że nie masz wścieklizny, małpo, więc odejdź ode mnie, ale możesz mieć. Akurat jak powiedziałem, że jest cicho, to helikopter zaczął lecieć nade mną. No i co się patrzysz? No idź gdzieś indziej, no nie mam nic dla ciebie. No idź stąd. Ja wiem, że to może śmiesznie wyglądać, ale ja naprawdę nie boję się w życiu niczego tak bardzo jak wścieklizny. A na wściekliznę już się dwa razy szczepiłem. Raz w Tajlandii okazało się, że dostałem dwie dawki zamiast trzech, więc nie zadziałała ta szczepionka. I ostatnio w Polsce miałem już pierwszą dawkę, ale później zachorowałem, miałem kwarantannę przez COVID i też już niestety nie mogłem kontynuować tej szczepionki, więc nadal <laughs> jestem niezaszczepiony. A tutaj generalnie w Ameryce Łacińskiej to wiem, że na pewno jak się leci do Kuby czy do Meksyku, to powinno się szczepić na to, bo są tutaj przypadki wściekliznowe. Fajny ten parczek, co? Takie meksykańskie łazienki królewskie, tylko bez wody i bez pałaców. <laughs> Co prawda nie kupiłem jeszcze biletów, ale postanowiłem, że jutro wyjeżdżam z Meksyku, w sensie z miasta Meksyk i lecimy dalej, bo mam dzisiaj jakiś swój plan w głowie, który chcę zrealizować, a tak na dobrą sprawę, no tutaj już bardzo dużo rzeczy zobaczyłem. Nie mówię, że to jest wszystko, co tu jest do zobaczenia, tylko że no wiecie, no jest obecna sytuacja covidowa i po prostu bardzo dużo miejsc wartych odwiedzenia jest pozamykanych, więc nie żegnam się jeszcze tak na amen z Mexico City, bo podejrzewam, że jeszcze tu wrócę, żeby zobaczyć parę innych rzeczy, natomiast no myślę, że jak bilety nie będą jakoś bardzo, bardzo drogie, to jutro rano czy tam po południu po prostu sobie polecimy już w zupełnie inne miejsce, do zupełnie innego stanu w tym kraju. I was hoping that it's gonna jump on you. <laughs> Słuchajcie, jaki absurd. Tutaj za mną widzicie pana policjanta i to jest wyjście z parku i nie można wejść tym wyjściem, bo każdy, kto próbuje wejść, to pan policjant go zatrzymuje i mówi, że musi przejść cały park dookoła i wejść wejściem, bo nie można wchodzić <laughs> wyjściem. Jezu, jaki absurd. Masakra. I zobaczcie, takie przejście dla pieszych bez żadnych świateł.
No nie może przecież być vloga z Meksyku bez jakichś klasycznych samochodów. Tutaj macie, zobaczcie, Chrysler. Jest to Chrysler LeBaron. Ale piękny skurczybyk. Ale te fotele musiały być kurde wygodne. Oczywiście bezpieczeństwa tutaj pewnie nie za wiele, ale już po prostu czuję, jak się człowiek zapada, jak w nich siada. A tutaj za tym LeBaronkiem macie Peugeot 403. Robi skubany ogromne wrażenie, pomimo tego, że jest bardzo mocno zaniedbany. Jaka fajna deska rozdzielcza. Zobaczcie, tutaj jest ten Peugeot i ten Chrysler, a tutaj dosłownie kawałek dalej trafiliśmy na jakąś ulicę chyba starych, opuszczonych samochodów. Jakiś Citroen. Zobaczcie, tutaj jakiś z 73 roku rejestracja. Wow. Jeszcze tak na szybko tylko zerknięcie na deskę rozdzielczą cytryny. Zobaczcie tutaj na siedzenie, jakie jest całe wyprute. Ale słuchajcie, nie wiem, co to jest. To jest jakiś Dodge. Ja nie wiem, czy to nie będzie jakiś Challenger. Bardzo stary. Wow. Ja przepraszam osoby, które się nie jarają za bardzo takimi rzeczami, ale ja też nie jestem jakimś wielkim fanem motoryzacji, ale mimo wszystko jednak jak się patrzy na takie klasyki, to się człowiekowi ryj cieszy. A tutaj co? Zobaczcie, tutaj kolejna cytryna. Chyba nawet taka sama jak tamta. I tutaj jeszcze kolejna. Zobaczcie, jak nisko siedzą dupy w tych Citroenach. Każde z nich miało pneumatyczne zawieszenie, które jak widać, no siadło. Czekajcie, nic nie rozjedzie, nie. O tak one wyglądają z daleka. Jeszcze trochę o tych samochodach. Zobaczcie, że ten Citroen jest w całkiem niezłym stanie. On jest brudny, ale ani nie widać, żeby go rdza jakoś bardzo zżerała, ani nie jest jakoś bardzo mocno poobijany. I środek, zobaczcie, środek też ma całkiem nieźle zadbany. Renault 10, patrzcie. Renóweczka jaka dziesiątka. Ja wiecie, ja się tak nie znam na tych samochodach, tylko czytam to, co jest napisane i później to wygląda, jakbym znał te wszystkie modele. Przerywamy vlogaska, aby nadać komunikat specjalny od sponsora dzisiejszego odcinka, czyli aplikacji Surfshark VPN. Niezależnie od tego, gdzie podróżujecie, ważne jest zachowanie bezpieczeństwa i zdrowego rozsądku. Podczas wyjazdów jestem często skazany na korzystanie z podejrzanych sieci Wi-Fi, czy jak to woli Wi-Fi, na lotniskach, w hostelach, w kawiarniach czy parkach na przykład. Tutaj w Meksyku jest popularne to, że w parkach jest Darmowa sieć Wi-Fi. I takie częste zmiany lokalizacji i łączenie się do różnych sieci może generować szereg utrudnień. I tak naprawdę to utrata dostępu do ulubionego serialu na Netflixie wydaje się być najmniejszym z nich. Gorzej, jeśli zablokują Ci jakieś konto ze względów bezpieczeństwa albo co gorsze, ktoś przechwyci Twoje dane do logowania. Surfshark VPN umożliwi Ci bezpieczne łączenie się z internetem gdziekolwiek jesteś. Dzięki VPN-owi Twoja internetowa aktywność będzie wysyłana szyfrowanym połączeniem do wybranego przez Ciebie kraju. Dzięki czemu zyskasz nie tylko na bezpieczeństwie i anonimowości, ale za pomocą jednego przycisku tak internetowo będziesz w stanie przeteleportować się w dowolne miejsce na świecie i umożliwić to oglądanie Twoich ulubionych filmów czy seriali niezależnie od miejsca, w którym się obecnie znajdujesz. Ale nie tylko, ponieważ Twoja internetowa geolokalizacja może mieć wpływ na inne rzeczy, takie na przykład jak na ceny wykupowanych biletów lotniczych albo na ceny różnych produktów cyfrowych. Jedna subskrypcja pozwala uruchomić i zainstalować Surfshark na dowolnej ilości urządzeń jednocześnie, a na hasło CASH otrzymacie 83% zniżki i 3 miesiące gratis. Zapraszam do linku w opisie w celu uzyskania większej ilości informacji. I to było na tyle. Wracamy do vloga. Zobaczcie, jakie mają fajne nazwy ulic. Tutaj macie Berlin, tam gdzieś wcześniej widziałem Madryt i różne generalnie europejskie miasta. A tutaj jest ulica Vicente Guerrero, czyli patrona naszej patodzielnicy. Buenas tardes. Un cappuccino, por favor. Fajny, klimatyczny lokal, dużo czerwonej cegły i jakieś sklejki drewna. Gracias. Bardzo fajna dzielnica, niska zabudowa, kolorowa, bardzo czysto, dużo drzewek i kwiatów. Puściłem ekipę przodem, że też tak wyrażę, bo już mi głupio było, że co chwilę na mnie czekali, bo ja sobie coś nagrywałem i gadałem do aparatu. Zobaczcie tutaj, jakie ładne kwiatki. W ogóle to dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, za feedback odnośnie mikrofonu, bo ostatnio się pytałem, jak Wam się podoba dźwięk zza mikrofonu i faktycznie dużo z Was napisało, zgodnie z tym, co podejrzewałem, że jak mówię zza aparatu, to dźwięk nie jest najlepszy. Dlatego też postanowiłem zainwestować w nowy mikrofon, który na szczęście jest tutaj trochę tańszy niż w Polsce, chyba nawet o 100 czy 150 zł, więc tam, nie wiem, kosztuje około 300 chyba czy 400 zł. Całkiem fajny jest to mikrofon firmy Deity, nazywa się D4 Duo, więc jak kogoś by to z Was to interesowało, to sobie sprawdźcie. Jest to mikrofon, który jest praktycznie identyczny jak ten, co mam teraz, tylko różnica jest taka, że z tyłu właśnie ma jeszcze taką kapsułę, którą można sobie przełączyć i jak sobie to włączę, to mogę mówić zza mikrofonu i będziecie mnie dobrze słyszeli. Zobaczcie, tutaj jaka uliczka, 140 pesos za śniadanie. No chyba ich pogrzało. Już wiem, dlaczego śniadanie w tamtej knajpie było takie drogie. Dosłownie dwa budynki obok znajduje się ten przepiękny, jaskrawy, niebieski budynek przy ulicy Calle Allende. I wiecie, co to oznacza? To oznacza to, że jest to dom Fridy Kahlo, czyli jedna chyba z najbardziej popularnych obecnie artystek meksykańskich. Bardzo barwna, bardzo smutna postać. Wydaje mi się, że ona jest teraz na topie, jeżeli chodzi o popkulturę, bo widzieliście właśnie mnóstwo murali przedstawiających jej osobę i tutaj jest no bardzo, bardzo znane muzeum w Meksyku właśnie. Co jest tak ciemno? O nie, co się stało? Dobra, już wróciliśmy. I to jest właśnie wejście do jej domu. Niestety jest zamknięte. Macie właśnie mnóstwo ludzi, którzy przychodzą, żeby to muzeum odwiedzić. Diego to był jej małżonek, ale niestety, tak jak widzicie, tutaj macie napisane, o, pardon, czyli będzie otwarte dopiero 6 marca. A ja jutro wyjeżdżam, więc będziemy po prostu musieli tutaj jeszcze kiedyś wrócić. Jak widzicie, pomimo tego, że jest zamknięty, to przyjeżdżają tutaj tak zorganizowane wycieczki tylko po to, żeby właśnie podejść pod drzwi i sobie cyknąć fotę i zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Weszliśmy właśnie na jakiś market, gdzie jest też jedzenie i nigdzie mi nie pozwalają tego wyrzucić, bo mówią, że to są ich śmietniki, to nie są publiczne śmietniki, więc jeżeli nie będę siedział, zamawiał i jadł, to nie mam prawa wyrzucić nic u nich do śmieci. No okej, no mają prawo mi tak powiedzieć, ale to już jest kolejny przykład tego, że tutaj kwestia wyrzucania śmieci jest naprawdę, naprawdę mega kiepsko zorganizowana. A jeżeli chodzi o market, no to co, no market, no. Mają granaty, aż mi się przypomniał teraz Irak. Ciekawe, czy dostanę tutaj sok z granatów. Perdón. ¿Tienes jugo de granada? No, gracias. Przyszliśmy tutaj też na jakiś obiad, albo i nawet śniadanie. Jak widzicie, tutaj macie taki food court dosyć spory. No i już wiem na pewno, gdzie nie pójdziemy. Nie pójdziemy tam, gdzie mi zabronili skorzystać z ich śmietnika, więc zaraz znajdziemy sobie coś innego. Zobaczcie, jak tutaj wszystko ładnie wygląda.
This is pork.
Buenas.
Hola.
Pork?
Pork, mushroom, beef,
Aha. Perfecto.
crab, octopus, shrimp, chicken.
Todo, di todo. Aha. A mole con pollo es con chocolate o no?
¿Perdón?
Moje con...
Sí, dulce.
O. So, uno para mí. To jest właśnie coś, czego nie jadłem nigdy. Mole con pollo. I to będzie kurczak, słuchajcie, z czekoladą. Tak właśnie wygląda moje mole con pollo. Mole to jest ten sos, który tutaj macie czarny. I on się nazywa mole negro, a jego podstawowe składniki to czekolada, cynamon, kminek i goździki. I to jest w wersji tostowej, czyli tostada. Nigdy nie miałem okazji tego spróbować, a słyszałem o tym nawet w komentarzach mi ostatnio próbowaliście, żebym koniecznie spróbował, więc lecimy. Jest na zimno. Czekolady, muchas gracias. Czekolady co prawda tutaj nie wyczuwam, no ale z pewnością jest, skoro jest to jeden ze składników tej salsy. Fajnie to wygląda. To jest właśnie tak, jak się gdzieś przyjeżdża, to najlepiej jest spróbować to, o czym nie macie zielonego pojęcia. Czyli patrzysz sobie na kartę i tak jest, a dobra, to ja poproszę to. Chyba że jesteście w Azji Południowo-Wschodniej, to wtedy nie, bo możecie niechcący zamówić sobie psa. Gracias.
Tutaj macie moją cochinitę i taki jeden tost kosztuje 30 meksykańskich pesos, czyli jakieś 5,50. I pamiętajcie, że ja na tych vlogach jem z reguły w dosyć drogich restauracjach, bo tacosy po 18-20 pesos, takie tostady po 30 pesos, to wcale nie są najtańsze. Wczoraj wieczorem na przykład, w sumie to już w nocy, bo to było chyba po północy, jadłem tacos al pastor i płaciłem 10 zł za sztukę i też były dobre, więc naprawdę da się tutaj zjeść dużo taniej niż to, ale i tak jest całkiem akceptowalnie i mogę sobie pozwolić na to, żeby pojeść takie, wiecie, bardziej ekskluzywne rzeczy. Tutaj mamy świnkę właśnie z jakimiś surówkami, sałatkami, sałatą i awokado. Też dobra. Zobaczcie, jak to jest fajnie zorganizowane. Tutaj przygotowują soki, tutaj przygotowują tostady, a tutaj macie miejsce <laughs> a tutaj macie miejsce do siedzenia dla klientów. Tutaj jaka klimatyczna kawiarnia. Zobaczcie, jak sobie poradzili z ławkami. Po prostu poobwijali je żółtą taśmą. Uwaga. Ale na murku już sobie można usiąść. Nie wiem, dlaczego tak jest i pewnie się nie dowiem. Być może to jest tak, że danymi dzielnicami zarządza jak gdyby urząd dzielnicy, bo tutaj na przykład w krainie kojotów parczek, który wcale nie jest jakoś bardzo duży, jest zamknięty, pilnuje go tam dalej, nie wiem, czy będzie widać policja, nikogo nie wpuszcza, odgrodzili go takimi taśmami i nara, i nie możesz tutaj wejść. Więc no to jest ciekawe, bo inne parki, dzielnica obok jest gigantyczny park, 5 razy większy od tego, 5 razy więcej ławek, jest otwarty. Więc też tutaj jest troszeczkę takich absurdów. Weszliśmy na jakieś podwórko, oczywiście otoczone taśmą, bo jeszcze ktoś, nie daj Boże, usiądzie tutaj przy tej fontannie. I zobaczcie, tutaj mamy drzewo, chyba mandarynkowe. No i tutaj właśnie na głównym placu, jak widzicie, macie dwa kojoty. No bo jesteśmy w Coyoacán.
Dime amor, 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 estoy aquí, no ves.
¿Puedo grabar?
Si no vuelves no habrá vida, no sé lo que haré.
Gracias.
Y cada noche vendrá una estrella a hacerme compañía. Que te cuente cómo estoy, sepas lo que hay. Mi amor, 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 estoy aquí, no ves. Si no vuelves no habrá vida, no sé lo que haré.
Muchas gracias. Hasta luego. Mówiłem wam w poprzednim vlogu, że jeździ jedna Tesla na bicie. Zobaczcie, co my tu mamy. Tesla na bicie. Zobaczcie, udało się. Your Tesla is coming. Za 9 zł się przejedziemy kawałek, tylko po 2 km, ale naprawdę bardzo chciałem zrealizować to marzenie, więc mega. Jedzie tutaj po nas ziomeczek. Buenas tardes, ¿puedo grabar? Gracias. Jak to działa? Okej, to czekaj, ja zaraz ogarnę, tak? O. <laughs> Gracias. Zobaczcie, jak pasy. Zobaczcie, jak zajebiście. Tutaj wielki ekran. Tutaj pan ma dwa telefony i z tego, co widzę, to się ładują bezprzewodowo właśnie. Widzi słupki po lewej i po prawej. Samochód przed nami. Jak się pojawią piesi, to też widać pieszych. I faktycznie widzicie? Tutaj mamy słupki. O, zobaczcie, tutaj było pieszych, pokazuje. Ale jaja. I faktycznie ci ludzie tutaj są i to nawet za samochodami schowani, ona i takich widzi. Nie wiem, czy mieliście kiedyś okazję jeździć elektrycznym samochodem. Ja miałem okazję tą BM-ką chyba i trójką to się nazywa, jak były w Warszawie dostępne na minuty, można było sobie wynająć. I jest to naprawdę niesamowite doświadczenie, bo po prostu wciskasz ten gaz i to jest liniowe przyspieszenie, dosłownie jakbyś samolotem startował się czujesz. Jest, no nie wiem, ja się naprawdę mega jaram. Jakbym nie miał tej maski na twarzy, to byście zobaczyli, że mi się ryj cieszy, ale no nie wypada mi jej tutaj zdejmować. Po lewej macie normalnie kierunkowskazy i wycieraczki, a po prawej macie wajchę od skrzyni biegów. Kolor światła widzi, że czerwone się pali. Faktycznie pali się czerwone. Aquí está bien. Muchas gracias. <laughs> Muchas gracias. Trochę jak debil się zachowałem, ale naprawdę zawsze chciałem się przejechać Teslą. One się naprawdę przed niczym nie zatrzymują. No i teraz powrót do szarej rzeczywistości, takie życie youtubera podróżniczego, raz się jeździ Teslą, a raz komunikacją miejską za 4 pesos. <laughs> Zarezerwowane dla osób niepełnosprawnych, starszych, kobiet w ciąży oraz kobiet z dywanami. Witam z powrotem w naszej patologii. Pójdę na chwilę do hostelu, się ogarnę, odpocznę sekundę i jeszcze się przejdziemy na miasto pod wieczór, bo to jest mój ostatni dzień w mieście Meksyk, więc mam jeszcze taką jedną rzecz, którą chciałbym odhaczyć, mam nadzieję, że się uda. Zwróciłem uwagę, że w metrze, w wagonie, jak macie, wiecie, mapkę linii metra, w sensie tej linii, którą jedziecie, to tekst nazwy stacji są napisane takimi malutkimi znaczkami, a macie dowalone takie wielkie piktogramy i możecie sobie pomyśleć, że to jest zrobione dlatego, żeby po prostu było łatwiej się ogarnąć, gdzie się jest. Nie jest to prawda. Prawda jest taka, że w Meksyku panuje naprawdę dosyć Duży... Jak się mówi na ludzi, którzy nie potrafią czytać i pisać? Analfabetyzm, właśnie. I ostatnio patrzyłem sobie na jakieś statystyki, to ludzie z 1990 roku, mając 15 lat, chyba 13 czy 15% populacji Meksyku w tym wieku nie potrafiło czytać ani pisać, więc jest to naprawdę, naprawdę sporo. Cholera, mam nadzieję, że zdążę, bo położyłem na chwilę głowę na poduszce w hostelu i mi się przysnęło. Zachód słońca jest za jakieś 15 minut, a ja chciałem, żeby ten ostatni zachodzik słońca w Mexico City zobaczyć. Zobaczyć stamtąd. Patrzcie, jaka akcja, zielone światła, co robią samochody? A samochody mają to w dupie. Gracias! Musicie tutaj naprawdę cholernie uważać, bo autentycznie, jak widzieliście, zapaliło mi się zielone światło. Zdążyło przejechać kilka samochodów, ja zdążyłem wyjąć aparat, odpalić aparat i jeszcze przejechało kilka samochodów. Więc tutaj generalnie to nie chodzi się wtedy, kiedy macie zielone światło, tylko wtedy, kiedy nie jadą samochody. Niezależnie od tego, jaki macie kolor światła. Tutaj klasyka pod Pałacem Sztuk Pięknych, jak co wieczór. Jacyś komicy występują. Mają liczną publiczność. Ile dni już minęło od wywiadu tutaj z tą panią? Nie wiem, chyba 4 czy 5 i nadal tutaj są namioty, nadal jedna z głównych ulic w mieście jest zamknięta. Wyobraźcie sobie takie protesty w Polsce, że ktoś zamyka, wiecie, nie wiem, Marszałkowską na przykład sobie protestuje przez kilka dni, a tutaj, zobaczcie, w żaden sposób ich nie przeganiają. I tutaj ciekawe, czy ta dziewczyna wejdzie, czy nie, czy ją ochroniarz wyrzuci. O, widzicie, jak jest solo salida, to nie ma zmiłuj. Nie można wchodzić wyjściem, <laughs> czego już się dzisiaj nauczyliśmy. Uwielbiam te bezsensowne meksykańskie przepisy. Facet mi powiedział, że mogę używać kamery na górze, ale muszę zdjąć mikrofon, bo z mikrofonem to już jest profesjonalny aparat, a bez mikrofonu to nie jest profesjonalny aparat. Przecież to nie ma najmniejszego sensu. Lecimy na 37 piętro. Budynek ten nazywa się Torre Latinoamericana, czyli wieżowiec Ameryki Łacińskiej. Byłem święcie przekonany, że będzie tu tłum ludzi i nie będzie się dało dopchać do okna, a tymczasem zobaczcie, cała panorama miasta Meksyk, praktycznie tylko i wyłącznie dla mnie, bo jest to zaledwie kilka osób. Tutaj mamy Palacio de Bellas Artes. Tam gdzieś niedaleko jest mój hostel. Fajnie, jak tak się spędzi kilka dni w jednym mieście i potem już się chodzi troszeczkę tymi, wiecie, swoimi ulicami. Zaczyna się kojarzyć poszczególne miejsca, poszczególne knajpy. Tutaj zobaczcie, mamy ten meksykański Nowy Świat, gdzie nas ten Kanadyjczyk zaczepił. Tam na samym końcu jest główny plac, a tutaj zaraz po lewej ta katedra. Jest to naprawdę niesamowite, bo miasto się rozciąga aż po horyzont. Nie widzę stąd czegoś, co nie jest miastem Meksyk. A co w ogóle najciekawszy, bilet tutaj kosztuje 25 zł i nie jest on jednorazowy, w sensie podobno można na nim wejść więcej niż jeden raz w ciągu dnia, więc możecie sobie przyjść w ciągu dnia, a później na przykład w nocy, żeby sobie porównać tą panoramę. Ale dobra, dosyć mojego gadania, pokażę wam troszeczkę widoków miasta.
Mam dla Was taką szybką garść ciekawostek dotyczących Torre Latinoamericany. Budynek został ten ukończony w 1956 roku i przez chyba 27 lat był on najwyższym budynkiem w Meksyku, mierząc sobie 182 metry. Jednak tak naprawdę znana stała się rok później, w 1957 roku, kiedy to przetrwała bez żadnych większych uszkodzeń trzęsienie ziemi o magnitudzie 7,9 w skali Richtera. Jednak chyba takie największe osiągnięcie tego budynku, jeśli można tak powiedzieć, miało miejsce w 1985 roku, kiedy to miasto Meksyk nawiedziło trzęsienie ziemi o magnitudzie 8,1 i podczas tego trzęsienia ziemi mnóstwo budynków, i to właśnie głównie tutaj w centrum, zostało doszczętnie zniszczonych, a tutaj ponownie Torre Latinoamericana przetrwała bez żadnych większych szkód. Ale fajnie. Pani spytała się, czy nie chcę mieć lepszego widoku i powiedziałem, że tu jest specjalna winda, którą mogę wjechać jeszcze wyżej. Zajebiście. To może tam są ci wszyscy ludzie. Ja siedziałem tutaj sam, bo byłem na słabym widoku. No oczywiście, że tak. Ja byłem na 37 piętrze, gdzie jest kafeteria, a obserwatorium jest na 42. Nie byłem na tym piętrze, na którym powinienem być. <laughs> Muchas gracias por la información. Jezu, taka siara, że nie ogarnąłem, że nie jestem na ostatnim piętrze, że głowa mała. Ale zobaczcie, z drugiej strony chciałem zauważyć, że bardzo miło ze strony tej pani, że podeszła, zwróciła mi uwagę i powiedziała mi, że można wejść jeszcze wyżej, bo wiecie, no mogła po prostu mnie olać.
Dile, soy valiente. ¿Qué esto qué, carnal? ¿Para que ya me calle o qué? <laughs> Ah, mira, este cuate ya se va, me da 10 varos todos. Y se ve jodido. <laughs>
Wiecie co? Miałem właśnie taki plan, żeby wejść do hostelu, zostawić bardziej wartościowe rzeczy, pójść, zjeść kolację, nagrać wam to, pożegnać się z wami, zakończyć siódmy dzień mojego tygodniowego eksperymentu daily vlogowego.
Usiąść do edycji, spakować się i wstać o 5 rano na samolot, ale właśnie sobie uświadomiłem, że ja tak na dobrą sprawę od tygodnia nie miałem czasu, żeby sobie usiąść wieczorem na dachu hostelu, napić się piwa z ludźmi, porozmawiać z nimi, bo tak na dobrą sprawę to codziennie zamykałem się w tym zamkniętym pokoju gier i siedziałem tam do pierwszej, drugiej w nocy, edytowałem dla was filmy. I właśnie pomyślałem sobie, że zostanę chyba w Ciudad de Mexico jeszcze jeden dzień. I jutro najzwyczajniej w świecie się bez kamery spędzę czas z ludźmi, a nie z kamerą, bo to jest część mojej większej rozkminy, o której powiem wam zapewne na dniach. Ale tak, jutro zostawiam kamerę u siebie w pokoju, spędzę sobie gdzieś po prostu dzień, robiąc nic szczególnego i co? I dajcie mi znać, jak wam się podobały te daily vlogi. Ja mam już na ten temat swoją opinię, ale to muszę jakoś bardziej ubrać to w słowa, żeby nie lać wody, tylko powiedzieć wam konkretnie, jakie wnioski wyciągnąłem z tego wszystkiego. I co? I chyba tyle. Widzimy się w następnym filmie, w następnym vlogu z Meksyku. A kiedy to nastąpi? Może pojutrze, może za 3 dni, może za tydzień, kto to wie. A i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, ponieważ subskrybuje ten kanał zaledwie 50% oglądających, czyli co druga osoba oglądająca ten film nie ma suba na kanale. Nie bądź tą osobą, bo teraz filmy mogą się pojawiać w bardzo nieprzewidywalnych dniach i bardzo nieprzewidywalnych godzinach, więc warto, żebyście byli na bieżąco. Raz jeszcze, na razie, trzymajcie się, cześć.